Z kim pan taki ruch będzie tworzył?
Z tymi wszystkimi oddolnymi organizacjami, które mają postulat zmiany ustroju państwa poprzez zmianę ordynacji wyborczej zapisaną w swoich programach.
Janusz Korwin Mikke i jego ludzie?
O P Z Z Izdebskiego, Solidarność Śląsko-Dąbrowska, lewicowe organizacje, lewicowe organizacje, lewicowe organizacje, lewicowe organizacje, P Z Z Izdebskiego, Solidarność Śląsko-Dąbrowska, lewicowe organizacje, P Z Z Izdebskiego, Solidarność Śląsko-Dąbrowska, lewicowe organizacje.
Sława Ukrainie! Sława Ukrainie!
Jak ja was kurwy nienawidzę! I jak ja wami kurwy gardzę!
So much cancer!